Dzień dobry, dzień dobry. Witam z Wami Anitę, która jest u nas ponownie na fotelu, tym razem na zabiegu modelowania ust. Widzieliście ją całkiem niedawno na zabiegu rozpuszczania, bo przygotowywaliśmy tą przestrzeń do tego, żeby wymodelować je na nowo i dzisiaj właśnie jest ten dzień, w którym powiększamy je na nowo. Jak widzicie, Anita całkiem tego potrzebuje, przede wszystkim dlatego, że usta ma bardzo popękane. I to w zasadzie był jeden z głównych i pierwszych powodów, dlaczego w ogóle pomyślała o zabiegu powiększenia ust, dlatego że dzięki temu, że będzie kwas hialuronowy jakby w środku, w czerwieni wargowej, będzie on powodował także nawilżenie oraz wypełnienie tych pustych przestrzeni, które mamy na czerwieni wargowej. Anita, miałaś już za sobą modelowanie, rozpuszczanie i teraz ponowne modelowanie. Powiedz mi, czy masz teraz w głowie jakieś swoje przemyślenia, myśli, pragnienia, <laughs> cokolwiek, o czym czym byś się chciała z nami podzielić albo zapytać.
Jako tako nie mam chyba przemyśleń, nawet szczerze się aż tak mocno nie przygotowywałam. Jedyne to, co właśnie Monice pokazywałam, zdjęcie ust, które mi się podobają, ale to też biorąc pod uwagę moje doświadczenie z poprzednim powiększeniem, też wiem, że nie wszystkie usta da się wymodelować tak, jakbyśmy chcieli. Dlatego od razu zapytałam, czy jest w ogóle szansa zrobić coś w tym stylu.
A jakie to są te marzenia i pragnienia, jeśli chodzi o...
No mi najbardziej zależy na tym, żeby właśnie wywinąć tutaj te boki, bo one się tak mocno chowają u mnie. A wywinięcie ich trochę sprawia, że będą troszeczkę szersze te usta, a nie na tyle, żeby szły do przodu jako duże, jakby do przodu i żeby były wielkie, tylko właśnie, żeby je to troszeczkę poszerzyć.
Mhm. A chowające się boki ust to jest taki jeden z częstych problemów i niełatwych problemów do rozwiązania, więc tak zobaczymy, co się uda. <laughs> Czy lepiej wspominasz modelowanie czy rozpuszczanie?
I jednakowo chyba. Nie powiedziałabym, wiem, że krąży mnóstwo mitów, że rozpuszczanie nieziemsko boli, że piecze, że w ogóle pali. Nie porównałabym tego w taki sposób, powiedziałabym, że po prostu boli tak samo jak wypełnianie, modelowanie. Nie ma dużej różnicy w tym wszystkim.
<laughs> Jeśli nie oglądaliście filmu z rozpuszczania ust, to bardzo gorąco zachęcam, żebyście to zobaczyli. Rozpuszczaliśmy całościowo usta, górną wargę, dolną wargę, dlatego że była migracja, dlatego że była taka potrzeba i tutaj przy rozpuszczaniu najlepiej jest to zrobić właśnie w całości, dlatego że nie mamy takiej możliwości, żeby przewidzieć Jak enzym zadziała, żeby to było symetrycznie, jeśli chcielibyśmy rozpuścić tylko na przykład jedną część w większej ilości, a nie tylko jedną maleńką grudkę. U Anity, tak jak zgodnie z prośbą i życzeniem, będziemy skupiać się na tych częściach bocznych, skupimy się też na tym przesuszeniu ust. Zobaczymy, jak usta będą pracować, dlatego że każde usta są inne i każde reagują inaczej też pod kątem samych ukłuć, samego preparatu. Ważne jest to, żeby dbać o zachowanie tej pojemności ust, czyli nie chcemy podać wszystkiego na siłę, jak najwięcej w jednym momencie, tylko patrzymy, jak te usta pracują i jak ta pojemność się po prostu wypełnia. I to nam usta pokazują już podczas zabiegu. Przy małych ustach z reguły wykonujemy ten zabieg też etapami, czyli na początku tą objętość sobie powiększamy, pracujemy nad tą przestrzenią i później, jeśli mamy jeszcze niedosyt, możemy sobie dodać preparatów, zrobić ponowny zabieg i tutaj też wszystko zależy od tego, jak te usta wyglądają, jak pracują. Określamy sobie, w jakim momencie ten drugi etap robimy, czy to będzie po miesiącu, czy to będzie po 3 miesiącach, czy to będzie po pół roku. No dobra, to nie zostaje nam nic innego jak działać. Usta będziemy znieczulać, krem będziemy trzymać około 20 minut. A już teraz Wam powiem, że pod koniec tego filmu będziecie mogli obejrzeć relację Anity już po zabiegu, dzień po dniu, pokazując, jak te usta będą się goiły właśnie każdego dnia.
Cześć, jesteśmy standardowo godzinę po zabiegu i jeszcze nawet nie zdążyłam do domu dojechać, także nagrywam już od razu po drodze. Usta ogólnie są obolałe, są spuchnięte. Jest takie uczucie odrętwienia trochę. No nie jest to przyjemne, ale ta godzina po zabiegu, jak to znieczulenie schodzi, chyba jest najgorsza. Ale będzie lepiej i jest to totalnie do wytrzymania. Hej, jesteśmy 3 godziny po zabiegu. Jak widać, już mam moje ulubione siniaczki. Niestety mam bardzo dużą tendencję do siniaczenia, do obrzęków, także już się przyzwyczaiłam. No, puchlizna jest, ale jest ślicznie już.
Dzień dobry, cześć. Mamy poranek po modelowaniu ust. Tak jak Wam wczoraj wspomniałam, mam tendencję do siniaków, dlatego wcale mnie nie zdziwiło, jak rano się obudziłam z siniaczkami. A jak widzicie, są one w kącikach ust. Trochę wygląda to, jakbym była ubrudzona czekoladą. Na kąciki ust Monika podała 0,1 ml, żeby podnieść troszeczkę te kąciki tutaj, podtrzymać te usta. A na same usta finalnie wyszło 0,8 ml. Ja uważam, że wcale tego nie widać. Nie jest to chyba dużo. W sumie nie wiem, ale ocencie sami. Dzień dobry, cześć. Mamy drugi dzień po zabiegu modelowania ust. A jak widzicie, siniaczek jest w kąciku nadal. Nie da się go zbytnio przykryć makijażem. Usta są lekko jeszcze odrętwiałe, ale już bardziej zaczynam czuć taką górną wargę. Cały czas je oczywiście nawilżam, smaruję pomadą, żeby były nawilżone, żeby tutaj fajnie się to goiło. No, będę update'ować jeszcze. Cześć, jesteśmy tydzień po zabiegu modelowania ust. W międzyczasie, kiedy nie nagrywałam, jedyne co się zmieniło to fakt, że moje siniaczki w kącikach ust już zniknęły kompletnie. A opuchlizna z ust już zeszła, odrętwienie już minęło, a także można powiedzieć, że to tak połowicznie zagojone usta. A taką kontrolę po zabiegu, gdzie możemy określić właśnie usta, no, czy są zagojone, czy nie zagojone, to takie 2-3 tygodnie. Ale jak widać, już wszystko poschodziło. One się jeszcze będą układać w międzyczasie, natomiast już jest pięknie. A jak widzicie, te 0,8 ml, które było tutaj podane, to wcale nie jest tak dużo przy takich małych ustach, jakie miałam ja naturalnie. Usta nie są sztuczne, nie są napompowane, znajomi nie widzą zbyt dużej różnicy, także taki efekt właśnie chciałam uzyskać z Moniką. Żeby było ładnie, naturalnie, a nie przesadnie. Także jestem bardzo, bardzo zadowolona i no i co? No i polecam. <laughs> Nagrywam dla Was 2 tygodnie po zabiegu modelowania ust. Teraz możecie zobaczyć, jak usta wyglądają faktycznie w pełni wygojone.